Że jutro stąd wyjdziecie. Jak bardzo się tego boją. Jak bardzo wpadli w panikę. I zrobiliście również wiele także w innej sprawie. Kiedy tydzień temu koledzy od was byli u mnie w Katowicach, żeby rejestrować związek, to marzyliśmy sobie o tym, że być może zdarzy się tak, że zacznie Kazimierz Juliusz, a stanie cały Śląsk i całe górnictwo. I chcę wam powiedzieć, że w dniu wczorajszym sztab w Kompanii Węglowej zerwał rozmowy z zarządem Kompanii Węglowej w sprawie programu restrukturyzacji Kompanii Węglowej. I że w czwartek rozpoczynamy na wszystkich kopalniach Kompanii Węglowej, drugiej, ale tej większej spółki węglowej, masówki, przygotowując się do akcji protestacyjnej. Już nie jesteście sami, dlatego że tam również chcą zamykać kopalnie. Tam również chcą doprowadzić do tego, żeby zlikwidowano kopalnię Sośnicę Makoszowy. Ta kopalnia ma złoża na 90 kilka lat fedrowania i oni chcą ją zamykać. Zatrudnia dzisiaj 4400 ludzi, a w przyszłym roku ma tam pracować 1700 ludzi. 3000 won. Chcą zamykać takie kopalnie jak Pokój, chcą inne kopalnie sprzedawać hachmentom, którzy do tej pory zarabiali na sprzedawaniu węgla. Żyli z nas, a teraz im mało tego, chcą nam jeszcze zabrać nasze kopalnie. I w związku z tym jutro w Katowicach z wami będą górnicy z innych kopalń. Będą delegacje górników z kopalń Katowickiego Holdingu Węglowego, ale będą również delegacje górników z kopalń Kompanii Węglowej, gdzie rozpoczęliśmy spór zbiorowy, i Jastrzębskiej Spółki Węglowej, gdzie ludziom też nie żyje się najlepiej, bo chcemy im zabrać to, co wam już dawno zabrano. Będziemy razem, zwyciężymy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Naprawdę zdarzył się cud. Cud się zdarzył tu na Kazimierzu. Może się zdarzy w całej Polsce ten cud. Jak my ruszymy, my z Kazimierza i pójdziemy, może naprawdę zdarzy się cud. Może te białe kołnierzyki, które siedzą w gabinetach w Warszawie, może się ruszą. Może rząd się ruszy w końcu. Jest rząd potrzebny ludziom, ale i ludzie rządowi są potrzebni. Ale my jesteśmy potrzebni wtedy, kiedy są wybory. Rządzie, gdzie jesteś? Jak cię ludzie potrzebują? Nigdy cię nie ma. Panie prezydencie, gdzie jesteś pan? Jak ciebie nigdy nie ma.
Czy tym ludziom z Kazimierza, tej kopalni należy się szacunek? Tym górnikom, emerytom? Myśmy stracili zdrowie, przelaliśmy krew na tej kopalni, pot. I nam się mówi, że wam się nic nie należy? Chyba tak to nie jest. Nie jest tak. Nam się to wszystko należy. Tej kopalni i tym ludziom się należy szacunek. A tego szacunku nie ma. Nie ma. Postąpili z nami jak... Przepraszam. Postąpili z nami jak z użytą szmatą. Powiedzieli, nam się nic nie należy. Naprawdę nam się wiele należy. Oni zostawili nas w krótkich spodenkach. W krótkich spodenkach, żebyśmy nie mieli kieszeni, żebyśmy nie mieli co zadać tej kopalni. Jeszcze na dodatek zostawili nas w dziurawych skarpetkach, żebyśmy za daleko nie poszli, żebyśmy się nie upomnieli o to, co nam się należy. Naprawdę nam się wiele należy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, to była najczystsza prawda, jaką można w najprostszy sposób przekazać. Krzysiu to przekazał i to, myślę, bardzo wyraźnie przekazał wszystkim. Jeżeli chodzi o rząd, to Państwo, muszę powiedzieć jedno. Rząd od kilku lat różnym grupom zawodowym, różnym grupom społecznym mówi, rząd nie jest do rozwiązywania problemów. No nie jest rząd do rozwiązywania problemów takich. Więc ja mówię, jeżeli rząd nie jest do rozwiązywania problemów, to rząd jest naszym problemem. To rząd jest naszym problemem i my musimy ten problem rozwiązać. Ja poproszę tutaj jeszcze kolegę, który za chwilę powie o hipotekach na mieszkaniach i o spotkaniu, które się ma odbyć. To jest kolega radny, ale wcześniej proszę o zabranie kilka słów tutaj pana Adamca. Proszę, panie Adam jest, a później kolega ważną sprawę o hipotekach na mieszkaniu powie.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Zacznę od tego, że kopalnia to nasza wspólna sprawa. To nie jest sprawa ani górników, ani nawet ich rodzin, tylko to jest sprawa całego miasta. W mieście Sosnowiec kiedyś było wiele kopalni, zostały wszystkie zlikwidowane. Została nam jedna. Po drodze wiele krzywdy stało się ludziom. Bo pamiętacie, że kiedyś zabierane były deputaty i inne przywileje, które ludzie sobie wypracowali przez lata ciężkiej pracy. Zostaliśmy z tym, że obiecano ludziom, że dzięki tym wyrzeczeniom kopalnia będzie istniała. Na 2-3 lata jeszcze jest wydobycia, na 20 kolejne lat można otworzyć kolejne złoża. Wszyscy o tym wiecie, nie ma sensu o tym mówić.
Było porozumienie, które mówiło o tym, że pół roku jeszcze spokojnie, a potem się zobaczy. Już kilka dni później to porozumienie było nieważne, a nagle dowiedzieliśmy się, że w ciągu miesiąca należy zamknąć kopalnię. Ja mam pytanie. Jak w ciągu miesiąca można zamknąć kopalnię? Jak to w ogóle wykonać? Gdzie będą ludzie, którzy nawet nie wiedzą, na czym stoją, nie wiedzą, jak wyglądają dzisiaj mieszkania, nie wiedzą, kto jest tak naprawdę pod hipoteką, nie wiedzą, gdzie będą mieszkać, nie będą mieli wypłat, a ich rodziny zostaną z dnia na dzień na bruku. W związku z tym, szanowni państwo, kopalnia to nasza wspólna sprawa. Nie górników i nie ich rodzin, ale całego miasta. Dlatego, szanowni państwo, niezależni dzisiaj są tutaj. Dlatego apeluję do wszystkich sił politycznych. Niestety mamy fatalny okres, ponieważ okres wyborczy, tak? Więc naturalną koleją każdy by chciał coś na tym, że tak powiem, ugrać. Ale nie wolno na to się dać skusić. Ja apeluję do wszystkich, do każdego. Włączmy się we wspólną akcję. Nie pod szyldem jednej, drugiej partii, nie pod szyldem jakiegoś stowarzyszenia, nawet nie pod szyldem jednego związku, ale wszyscy razem, bo tylko wtedy, o czym tutaj przecież koledzy mówili, jesteśmy w stanie doprowadzić do tego, że ta kopalnia dalej będzie istniała. Za 2,5 miesiąca będziemy mieli nowe władze i będziemy w stanie negocjować coś więcej. Ale dzisiaj po prostu powstrzymajmy proces likwidacji, bo dzisiaj to się najbardziej liczy, nic innego. Szanowni Państwo, w związku z tym podkreślam jeszcze raz i proszę, żebyście powtarzali to wszystkim naokoło. Kopalnia to nasza wspólna sprawa. Apeluję do wszystkich, żeby włączyli się w walkę o tą kopalnię. Od razu chciałem Państwa również poinformować, wczoraj odbyła się komisja w Urzędzie Miasta, na której zgłosiliśmy taką propozycję, aby zwołać specjalną komisję, która wyjaśni wątpliwości, ponieważ dzisiaj, jakbym Państwa zapytał, czy wiecie, jak wygląda sprawa z mieszkaniami, czy wiecie, jak wygląda sprawa z programem naprawczym, czy wiecie, gdzie podziały się pieniądze z funduszu socjalnego, to większość z Was odpowie, no słyszeliśmy coś tam, ale nie wiemy, jak to jest naprawdę. W związku z tym zdecydowaliśmy, że odbędzie się komisja, na którą zaprosimy przedstawicieli wszystkich stron. I ja w tym momencie, szanowni państwo, zapraszam, żebyście państwo nie siedzieli w domach. My poinformujemy, kiedy będzie ta komisja. Pokażmy siłę. Pokażmy, że to nie jest sprawa jednej czy dwóch osób, ani jednej czy dwóch grup społecznych, tylko to jest sprawa całego miasta. Przyjdźcie na tą komisję i pokażcie, że nie jesteśmy sami w tej walce. Druga sprawa, jeżeli się tylko okaże, że ktokolwiek będzie w stanie przyjechać Z władz, to zwołamy dodatkową sesję Rady Miejskiej po to, żeby ta sprawa właśnie stała się naszą wspólną sprawą. Po to, żeby przedłużyć tą, żeby odwołać tą likwidację i żeby przedłużyć ten proces. Jeżeli tylko go przedłużymy o co najmniej 3-4 miesiące, to będziemy w stanie walczyć. Dzisiaj sytuacja jest katastrofalna i dlatego dzięki temu, że zwołaliśmy między innymi tą akcję, ale i wcześniejszą, i ten jutrzejszy marsz, jesteśmy w stanie to odwołać. Ale żeby to zrobić, kochani, wszyscy razem, jeszcze raz apeluję, wszyscy razem, bez podziałów politycznych, bez jakichś kłótni, bez tego, że ten jest stamtąd, a ten stamtąd, a ten dostał, a ten nie dostał. Wszyscy razem walczmy o kopalnię, bo to jest sprawa całego Sosnowca i całe miasto musi stanąć za kopalnią. My jesteśmy, mam nadzieję, że wszyscy inni też będą. Gratuluję wam tego, że spotykacie się tutaj, gratuluję, że walczycie o swoje, bo jeżeli nie będziecie walczyć, to najgorzej jest umierać po cichu. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim.
Witam Państwa serdecznie, Zbigniew Dziewanowski, radny miasta Sosnowca, mieszkaniec Kazimierza. Proszę Państwa, dzisiaj może trochę spokojniej, choć ta atmosfera jest ciągle gorąca i napięta. Ostatnio widziałem tu prezydenta i po prostu roznosiło mnie od środka. I roznosi mnie co jakiś czas nadal, ale staram się nad tym panować. Ciężko nad tym zapanować, mijając ludzi na ulicy i pytając, co będzie dalej. Ale chcę Państwu powiedzieć kilka faktów. To, co powiedział Maciej Adamiec, radny Rady Miejskiej, do niedawna prezes Spółdzielni Hutnik, kandydat na prezydenta niezależnych. Powiedział bardzo ważną sprawę. Zbliża się kampania wyborcza i ktoś tu może wychodzić, coś wam opowiadać. I ktoś mnie również gdzieś tam po cichu posądził, a wyszedł sobie kampanię robić. Ja proszę o jedno, o to, co było proszone przed chwilą. Spokojnie poznajmy fakty. Dowiedzmy się w ogóle czegokolwiek. Jeśli wejdziecie na stronę Urzędu Miasta i wpiszecie www.sosnowiec.pl w wyszukiwarkę Kopalnia Kazimierz Juliusz, KWK Kazimierz Juliusz, to wiecie, co wyjdzie? Na pewno nic na temat spotkań prezydenta czy kogokolwiek z Rady Miejskiej, jeśli chodzi o sprawy kopalni Kazimierz Juliusz. Nie ma takich informacji w ogóle, że prezydent się z kimkolwiek spotyka. Żadnych oficjalnych. Nie ma po prostu. I powiem wam jeszcze jedno. Jestem radnym stąd i do tej pory nie była zgłoszona ani jedna sprawa dotycząca kopalni przez prezydenta, żeby w Radzie Miejskiej się spotkać. Nie wiemy nic na ten temat, tak jak pozostali radni. A jest tutaj tych radnych sporo dzisiaj z wami. My nie mamy pojęcia w Urzędzie Miejskim jako Rada Miejska, przynajmniej z naszej strony, Być może radni SLD mają większe pojęcie, bo są ze strony prezydenta. Nawet wchodząc gdzieś na jakieś strony portalu bodajże Zagłębia czy jakiejś innej gazety, widziałem jednego z radnych, że siedział obok prezydenta, gdzieś było spotkanie w Urzędzie Miasta z katowickim holdingiem węglowym. Wiedzieliście o tym? Ja o tym w ogóle nie wiedziałem. Mało tego, nie wiemy o niczym, tak naprawdę, o niczym. Dlatego, że wszystko jest po cichu. A jak jest po cichu, to będzie łatwo to zagrzebać. To się nikt nie dowie. I niestety, i ja to zarzucam prezydentowi cały czas, na każdym spotkaniu. To samo było na ulicy Wiejskiej, niedaleko, gdzie ludziom chciano przeciąć działki na mocy specustawy. Po cichu. Przyjechał prezydent i ludzie go prawie wyrzucili stamtąd. Bo z ludźmi trzeba rozmawiać. Proszę Państwa, jakakolwiek władza, ludzie, kochani, po to wybieracie władzę, po to wybieracie kandydatów, premiera, no premiera bezpośrednio nie, ale parlament, prezydenta, miasta, państwa, żeby z wami rozmawiał. To, co Szczepan powiedział, czy drugi kolega związkowiec. Władza jest dla ludzi, bo ludzie wybierają tą władzę. Ja proszę o jedno, żeby nie było problemów z kampanią wyborczą. Niech powstanie okrągły stół na kopalni, w urzędzie, gdziekolwiek. Niech spotkają się ludzie, żebyście przyszli, żebyście mogli posłuchać, co się dzieje w waszych sprawach, w naszych sprawach. My nic nie wiemy.